Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony PLMeincraftPL. A to kolejny odcinek, oczywiście z FIFA 13 Ultimate Team. Bardzo mnie cieszy, że tak miło przyjęliście tą serię. No i cóż, kolejny mecz w moim wykonaniu. Odnośnie nowości, słuchajcie, pojawił się Hart, o którego prosiliście, jest również Kompany, Maicon i chyba nic więcej. Reszta stare twarze, ponadto jest jeszcze Nasri, o którym tu również wspominaliście, sprzedałem Silvę. No i to tyle ze zmian. Ostatecznie do meczu podchodzę nieco osłabiony, ponieważ czerwoną kartkę za poprzedni mecz no pauzuje jakby Ramos. No to tyle. Skład gotowy, możemy zaczynać. Świetnie, mamy przeciwnika, zobaczmy, kto to. Za chwilę poznamy oczywiście jego skład, który prezentuje się następująco. No cóż, Balotelli, Robinho, Palacio, Boateng, Vidal, Marchisio i dalej nie miałem okazji zaprezentować wam jego składu. Ale cóż, zapowiada się oczywiście obiecująco. Niezła jedenastka, zobaczymy, co z tego wyniknie. Zatem zaczynajmy. Ja już jestem gotów, miejmy nadzieję, że coś lepszego zaprezentuję niż w poprzednim spotkaniu. Oczywiście niektórzy z was twierdzili, że no cóż, powiedzmy, że mecz się nie udał, bądź grałem słabo. Ja jedynie proszę o to, żebyście nie oceniali mnie szybko na podstawie jednego meczu. Chcę wam pokazać nieco coś więcej i miejmy nadzieję, że to będzie już całkiem niezły mecz, a więc jedziemy! Bale, niedokładne zagranie, no szkoda. Była naprawdę klarowna sytuacja do tego, żeby wyjść z całkiem niezłą kontrą. I jest i Sessegnon. Dobra prostopadła piłka do Aguero. Sergio Aguero. Nie dał rady Ogbonnie. No i już Abate wznawia tutaj grę. Także Liga Włoska to jest oczywiście nasz aktualny przeciwnik. Świetnie Ager, słuchajcie. Naprawdę. I Sessegnon. Niezły dribbling. Niezła kontrola piłki. Sessegnon do Aguero. Aguero i piłka! Bodajże musnęła słupek, no i cóż. Bramkarz wznawia grę. Robinho i świetnie Kompany, naprawdę. Sporo tutaj rzucam komplementami w stronę mojej defensywy, ale spisują się na ten moment wprost doskonale. Robinho. I kolejny groźny atak. Zobaczymy, co z tego będzie. Kompany, nieco tutaj odpuszczone krycie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Dośrodkowanie jest wolny Palacio! I Hart wybija piłkę na rzut rożny. I Joe Hart piąstkuje ponownie piłkę i ratuje mój zespół. Hart! Ponownie rzut rożny. Także tym razem przeciwnik w tym momencie doszedł do słowa i próbuje mi zaszkodzić. A ja staram się odpowiedzieć tym kontratakiem, zatem Aguero.
Zatrzymany przez Marchisio. Nie jest tutaj łatwo się urwać obrońcom. On naprawdę ma również szybki zespół, więc nie będzie to łatwy pojedynek. Sessegnon. Ucieka już tutaj Ben Arfa. Co zrobi Sessegnon? Sessegnon, niezły dribbling. Sessegnon, bardzo niedokładnie. Świetnie w driblingu, ale fatalnie z podaniem. Tak na razie to czasem nie wygląda. Touré, Aguero, Ben Arfa i ponownie kiepskie zagranie, ale jest niezły odbiór, także pozytywne aspekty, słuchajcie, z tych pierwszych 15 minut to niezły odbiór, przyzwoity dribbling, natomiast podania całkiem niecelne. Maicon, liczę dzisiaj na jego dośrodkowanie, może którejś z nich, właściwie po którejś z nich piłka trafi do siatki, ale co do tego jeszcze zobaczymy. Sessegnon i nic z tego nie ma. Jeszcze Wayne Rooney z dystansu. Kąśliwy strzał i mamy rzut rożny. No i to, o czym wam mówiłem, Maicon! Tak jest, Vincent Kompany! Mamy otwarcie wyniku. Świetna główka. No i cóż, Maicon, istny profesor od rzutów rożnych. Po jego dośrodkowaniach, ja wiem, plus minus 40% dośrodkowań wpada do siatki. Robinho wchodzi w dribbling, ale ładnie zatrzymany przez Ben Arfę i błąd Aguero, który może mnie sporo kosztować. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Aguero natychmiastowo powstrzymany, podobnie jak Rooney. Kompany faulował. Niezrozumiała interpretacja tej sytuacji arbitra w mojej ocenie. No i Robinho z rzutu wolnego. Robinho, Hart bez większych problemów łapie piłkę i czeka z wznowieniem gry. Rooney. Ej, ale świetnie tutaj pokazuje się Sessegnon. Co z tego będzie? Sessegnon. Sessegnon nieco powstrzymał. Zatrzymał akcję Sessegnon. No proszę, 2-0. I to jest prawdziwy pokaz siły Polish Masters, czyli mojego teamu, ludziska. 2-0. Kurczę, no pięknie. Myślałem, że nic z tego nie będzie, a tu Sessegnon pokazał, na co go stać. I naprawdę mieliście rację odnośnie Silwy. To był zawodnik wręcz przeciętny, według mnie. Dlatego go ostatecznie sprzedałem i gram nieco potencjalnie słabszym Sessegnonem, ale jego umiejętności odnośnie szybkości, jak i strzałów z dystansu są wręcz świetne. Znacznie lepsze niż te, które prezentuje David Silva. Ten zaś lepiej specjalizuje się w podaniach. Ben Arfa łatwo powstrzymany. I Robinho już się rozpędza. I kto go zatrzyma? Tutaj patrząc na moich zawodników, są braki w obronie. Robinho! Robinho! I Hart wyłapuje piłkę i szybko ją oczywiście wznawia. Ben Arfa! Co z tego będzie? Ben Arfa stara się tutaj minąć Ogbonnę. To nie jest łatwy gracz do minięcia.
I ostatecznie kończy się to niecelnym podaniem. No i w efekcie kontrą. Ale już bardzo szybko w obronie moja drużyna sobie tutaj radzi. I faulowany Ben Arfa. Sędzia oczywiście zastosował przywilej korzyści, ale potem wznowił akcję. Ja sobie pozostawię nieco piłkę, żeby uderzyć z wolnego. No może to nie jest mój mocny punkt, ale spróbujemy. Może coś z tego będzie. Maicon i nic z tego. Ale powalczył do końca Maicon i mamy rzut z autu. Może to jakoś klarownie wykorzystam. Maicon. Maicon. Nikt się nie pokazuje, no to zagrajmy w takim razie do Sesseniona. Touré oczekiwał na piłkę i ostatecznie przeciwnicy przechwycili Palacio. Palacio! Perfekcyjne wyjście Harta, który, no cóż, ratuje mnie od straty bramki, krótko mówiąc. Bale. Sessegnon. Sessegnon, Ben Arfa. Ben Arfa, piękny zwód. Maicon. Szukał już tej Ben Arfy, ale ten, no cóż, nie pokazał się w taki sposób, żeby piłkę mógł otrzymać. Robinho. Ager szybkościowo nie daje mu rady. Robinho. Niezła centra Balotelli. No, kurczę, ogromne szczęście jak widać miałem, bo to co zrobił Super Mario wołało pomstę do nieba. Sporo szczęścia, no i trzeba to naprawdę docenić i za chwilę wykorzystać. Ben Arfa zbyt lekkomyślnie tutaj zagrywał. Maicon. Touré. Touré do środka do Sesseniona. Sessegnon. Spokojnie rozgrywam piłkę. Miejmy nadzieję, że coś z tego ugram. No, jak widać prosty błąd może sporo kosztować, bowiem Mario znajduje się w sytuacji sam na sam z Hartem. A ten interweniuje całkiem nieźle. No i kto to? Chyba Palacio nie trafił do pustej bramki. Przeciwnik razi nieskutecznością. Oby tak pozostało do końca meczu. Ale teraz jest klarowna szansa. Czy Sessegnon zdąży? Przegrywa biegowy pojedynek z Ogbonną, który mimo wszystko miał do piłki bliżej. I kolejny atak tutaj skrzydłem w wykonaniu drużyny NSC. Tak ją powiedzmy sobie określmy, bo nie wiem do końca jak się nazywa. Zawsze zapominam luknąć, jak się przeciwnik nazywa. Palacio, tu jest sporo zamieszania. Kto to wszystko wyjaśni? Jak to się zakończy? Ostatecznie od bramki Hart. Proponuję Wam, jak wznawiacie grę, tak leciutko wybijacie ją do boku. 100% niemalże szans, że zawsze będziecie przy piłce po wznowieniu gry. Zatem to jest pewne rozegranie i korzystajcie z niego, bo jest warto. Bale. Sporo miejsca ma w polu karnym Sessegnon. Czy to wykorzysta? Piłka poszła zbyt wysoko i Sessegnon piłki nie chwycił. Ben Arfa, niezły zwód. No i ostatecznie zatrzymał go bodajże Vidal. Nic z tego nie wyszło. Do pierwszej Po pierwszej połowie właściwie 2-0. Czyli całkiem nieźle to wygląda w moim wykonaniu. O wiele lepiej niż w pierwszym pojedynku. Statystycznie może nieco gorzej wypadam pod względem oddanych strzałów, ale najbardziej oczywiście liczy się statystyka bramek i to w tej statystyce tutaj wyraźnie przeważam Gareth Bale. A i próbowałem jakimś zwodem tutaj minąć Palacio, jak widać za późno i przeciwnik wykorzystał moment mojego zawahania i odebrał piłkę. Sessegnon, Ben Arfa. Co z tego wyniknie? Zaraz zobaczymy. Ben Arfa spokojnie prowadzi piłkę jak na razie. Maicon. Zauważyłem tam Aguero, słuchajcie, ale jak widać podanie niestety niecelne. Zobaczcie, że tak lekko ścina grę. To nie jest, kurczę, spowodowane jakby moją winą. U mnie jest wszystko ok, zatem przy 15 mega przy takim necie nie powinno być ścina, ale jak widać coś z przeciwnika netem może być nie tak. Tak mi się bynajmniej wydaje. Robinho. Niecelnie. Zbyt długie oczywiście podanie do Palacio i Hart spokojnie wznawia grę. Słuchajcie, naprawdę to był niezły pomysł, żeby wstawić Harta mimo wszystko. Próbowałem jeszcze wcześniej z Hugo Llorisem, ale ten pomysł nie wypalił. Lloris miał kiepskie granie w tym zespole. I tak naprawdę kiepsko bronił, a tu Sessegnon próbował zaskoczyć z dystansu. Jak widać niestety nieskutecznie, bowiem piłka zbyt wolno opadała po jego strzale. Aguero. Niezły atak. Zobaczymy, co z tego będzie. Oczywiście nic, ponieważ Ben Arfa zatrzymał się już na pierwszym z obrońców. Choć akcja wydawała się całkiem, zapowiadała się całkiem nieźle, nic z tego ostatecznie nie wyszło. Ager, Sessegnon, Ben Arfa. Ben Arfa faulowany, jednak nie zdaniem arbitra. Dziwi mnie, słuchajcie, ta sytuacja, bowiem minąłem zwodem już zawodnika, a ten nieprzepisowo mnie powstrzymywał. Tak to wyglądało z mojego punktu widzenia. Balotelli. Balotelli faulowany. I czy to skończy się? No tak, żółtą kartką dla Evry, jak sami zresztą widzicie. Zgadzam się, jak najbardziej był tutaj faul. Podejdźmy murem nieco bliżej, może sędzia nie zauważył. O, świetnie, nie zauważył. To na pewno utrudni oddanie dobrego strzału Robinho. Robinho! No, jakoś ta piłka tutaj przeszła, ale Hart nie miał z nią większych problemów. I ponownie Robinho. Robinho z dystansu! Hart niepewnie paruje piłkę, powiedzmy, na rzut rożny. Touré. Główki nie wygrał, ale strzał był o tyle lekki, że Hart bez trudu wyłapuje piłkę. Evra. Spokojnie tutaj trzeba wznowić grę. I to właśnie staram się zrobić. Rooney. Niezła gra z pierwszej piłki, ale błąd Rooneya może mnie sporo kosztować. Balotelli. Niezłe wyjście ze zwodem, spod opresji.
Co z tego wyniknie? Zobaczmy, jest i dośrodkowanie, ale nic z tego. Kompany wybija piłkę. Dosyć niecelnie, ale jak widać szybko odbieramy piłkę. Rooney do Sergio Aguero. Aguero, niezły zwód, niezła ruletka. Toure. Toure jest silny. Przepchnął się! No i świetnie płaskim strzałem podwyższa wynik spotkania na 3-0. Teraz właściwie pewnie kroczymy po zwycięstwo. Słuchajcie, w tym sezonie również bardzo mi zależy, żeby zdobyć tytuł, co może po prostu równać się z tym, że będę już miał fundusze, które pozwolą mi zakupić Williamsa, czyli defensora, czy zawodnika defensywnego, o którym wam wspominałem. Aguero. Niezły zwód. I mamy 4-0. Wayne Rooney. Niezły naprawdę dribbling Aguero. Przyjemnie się to oglądało. No i sami zresztą zobaczcie, Aguero. Całkiem niezły dribbling. No i proszę, 4-0 gładko, jak widać to idzie. Także myślę, że no niektóre osoby poniekąd uciszę, które nie do końca wierzyły w moje umiejętności. Także chociaż może częściowo zagrałem tym osobom na nosie i po prostu pokazałem, że coś tam potrafię. Kontynuując, Sessegnon. Oczywiście na skrzydło do Ben Arfy, który niestety wygonił się z piłką. No i cóż, out dla przeciwników. Źle wyrzucony Sessegnon. No i jesteśmy ponownie w posiadaniu piłki. Toure. Rooney, Evra. Troszkę tutaj klepki. Na pewno zamiesza w szeregach przeciwnika. Toure. Niezłe rozegranie piłki. Długa piłka! I nic z tego nie ma. Obrońca uprzedził Evrę. Vidal. Vidal, co wykombinuje ten gracz, który jest mózgiem niemalże tej drużyny. Niezłe zagranie do Palacio. Palacio! Fantastyczna interwencja Harta. Naprawdę Joe Hart fantastycznie się spisuje. I cóż, dawno nie miałem tak dobrego bramkarza. No, może z wyjątkiem Casillasa, ale on niezbyt najlepiej wpasowywał się w ten skład, zatem musiał ostatecznie zostać sprzedany, powiedzmy. Toure. Jeden zwód, mija rywali, ale następnie natrafia na kolejnego i zostaje ofiarnie zatrzymany. Palacio. Co z tego wyniknie? Robinho! I znów Hart! Tym razem dość niepewna interwencja, ale ważne, że mimo wszystko skuteczna. Ben Arfa. Sessegnon. Co z tego będzie? Sessegnon do Ben Arfy. Niezłe zagranie, ale ten ostatecznie właściwie zablokowany. Skutecznie. No i to się oczywiście liczy i ceni. Robinho. Bardzo dobre podanie do Palacio. Ten piłki nie trącił i ostatecznie ta znalazła, znaczy trąciła wręcz ręce Harta. Hart.
Gdzie by tutaj zagrać piłkę? No powiedzmy, że na skrzydło do Evry. Ten niezłym zagraniem podaje do Evry, Toure, Aguero. Co z tego będziemy mieli? Aguero. No i Vidal nieźle interweniuje. Sporo tutaj graczy ma przeciwnik w środku pola, także jakoś ciężko mi się tutaj przebić. To może spróbujmy zaatakować skrzydłem. No ale cóż, jak widać równie nieskutecznie. Nie każdy dribbling wychodzi, ale podejmując, słuchajcie, walkę 1 na 1, właśnie wchodząc w dribbling, macie szansę mniejsze, ale w momencie, kiedy rywala miniecie, no to po prostu zazwyczaj może skończyć się to bramką. Sessegnon nie miał szans ze względu na jego posturę i niezbyt wysoki wzrost, powiedzmy, czy tam jego wysokość. O, w ten sposób Aguero! Jeszcze tutaj się znalazł, ale niestety sytuacji nie wykorzystał. No szkoda, bo wygrać 5-0 to byłby naprawdę niezły mecz. No, z całkiem dogodnym wynikiem, także koniec spotkania. Wielkie dzięki za oglądanie. Miło jakbyście dorzucili od siebie kciuka w górę, jeżeli materiał Wam się spodobał. No i cóż, zobaczmy jak zawodnicy strzelali zatem Rooney, Sessegnon, Toure i Kompany. Hart zawodnikiem meczu, z tym się absolutnie zgadzam. Grał wręcz niesamowicie. Także myślę, że w tym sezonie być może zdobędę mistrzostwo, czas pokaże. To tyle na dziś, dzięki wielkie. No i do usłyszenia, miłego dnia.